Optymistyczna twarz Caitlin widać ją wczesnym rankiem, gdy słońce świeci ci w twarz.
Pobudka, już 11. Co, muszę pojechać do Eniston.
Mówisz Caitlin, że chcesz zrobić seans, by porozmawiać z Brendanem Banksem.
Myślisz, że on pojawi się za dnia? Mam nadzieję, że wyzywająca sobie z tym poradzi. Lepiej szybko się przebierz, podrzucę cię. Cudownie. Wyglądasz pięknie, perełka.
Ty i Caitlin jedziecie do chaty w rekordowym czasie. Wchodzisz do środka i zauważasz ten sam garnek wiszący nad ogniem.
Chcę znów porozmawiać z duchem. Jeśli twój duch zechce, nie powinno to stanowić problemu.
Stara wiedźma drepta do garka, nalewa trochę płynu do miski i kładzie na stole. Na początku nic się nie dzieje, ale nagle głos woła z bliska i daleka. O! Perełka, dlaczego mnie wezwałaś? Opowiedz mi o tobie i Declanie, opowiedz mi o Ariel Banks.
Odpowiedz mi o Ariel Banks.
Niestety mój aniołek.
Co się tam stało, Brendan?
Po śmierci mojej żony pomyślałem, że Declan, Ariel i ja możemy pojechać do Edinson na wakacje.
Ariel Banks, twoja córka, zgubiłeś ją tam, prawda?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Brendan, to może być nasza jedyna szansa na uratowanie twojego zamku. Po prostu powiedz mi wszystko, co wiesz.
Jeśli nalegasz, to był mglisty dzień. Ariel i Declan poszli się pobawić. Kiedy wrócił Declan, Ariel z nim nie było. Szukaliśmy wszędzie, przez wiele godzin i tygodni. Patrzyliśmy, szukaliśmy i nic nie znaleźliśmy.
Czy to było 6 kwietnia 1996 roku? Czy to był dzień, w którym zaginęła?
Och, przeklęty dzień, przeklęte miejsce. Myślę, że byłoby lepiej, gdyby Declan zniszczył to wszystko i pogrzebał z tym mego ducha.
Twoja córka żyje, Brendan. Znaleziono ją tego dnia.
Co?
Od tamtej pory mieszka w Eniston, ona żyje.
To nie może być, to po prostu nie może być. Zanim Brendan zdąży cokolwiek powiedzieć, dym znika, a razem z nim sam Brendan.
Co się stało?
Moje zaklęcie może ci dać tylko tyle czasu, moja droga. Ale to tylko kilka minut, miałam więcej pytań. Kochanie, obawiam się, że nie ma we mnie zbyt wiele mocy komunikacji ja z innym światem. Pochłonęła ją całą. Duch będzie musiał cię znowu znaleźć, jeśli chcesz z nim porozmawiać. Perełka, chodź, Aoibheann właśnie do mnie napisała. Ona i Kilian są już w drodze do Declana.
Po gorączkowej jeździe z powrotem do Dublina w końcu przybywasz ponownie do siedziby Banks Incorporated.
Declan musiał powiedzieć ochroniarzom, że nadchodzę. Wpuszczają mnie bez żadnego problemu.
Jeden z ochroniarzy prowadzi cię do biura Declana. Cillian, Aibonea i Declan już tam są. Cillian rzuca ci słodki, ale nerwowy uśmiech, kiedy wchodzisz. Declan zabija cię wzrokiem. To był twój pomysł, żeby porozmawiać na osobności, prawda?
Mógłby pan nas najpierw zaprosić do stołu, panie Banks?
Zdecydowanie mogłem. Czy mogłabyś podać mi powód, dla którego ci wszyscy ludzie są w moim biurze, Perełka?
Uspokój się, Declan.
Nie mów mi, że mam się uspokoić, dobra? Czy to nie wystarczy, że muszę radzić sobie z zamkiem?
Powinniśmy przejść do sedna. Im szybciej to się skończy, tym lepiej.
Wytłumacz się, pozwól Aibonea mówić.
Powiedz mu, co znalazłaś, Aoibheann. Declan, jestem twoją siostrą. Akt urodzenia w archiwach to potwierdza.
W pokoju zapada cisza. W końcu Declan mówi. I powinienem w to uwierzyć, bo...
Bo masz oczy, prawda? Widziałeś, co tam jest napisane.
Nie udawaj, że nie mam 10 000 sposobów, w jakich mogłabyś to sfałszować.
Ale to wszystko prawda, każde słowo. Zaprzeczysz prawdzie. Mamy dowody, Declan.
Tak? I pewnie macie też świadków. Dawaj, kto następny? Duch, ktoś z archiwum.
Duch twojego zmarłego ojca.
Postradałaś zmysły? Tu nie ma duchów, Perełka. Masz urojenia. Gdy sięga po telefon, światła zaczynają migać, a w pokoju robi się zupełnie ciemno. Co? Co jest nie tak z prądem? Perełka, tylko ty możesz mnie zobaczyć lub słyszeć. Posłuchaj.
Skoro tak mówisz.
Powiedz mu, że tu jestem. Dalej zrób to.
Declan, twój ojciec jest tu ze mną.
Chytre, naprawdę jesteś wariatką. Powiedz mu, że opowiesz mu rzeczy, które tylko jego ojciec mógłby wiedzieć.
Declan, twój ojciec chce, żebyś zadawał mi pytania, na które tylko on może odpowiedzieć. To będzie jego dowód.
Przesadzasz, kochanie.
Pozwól jej iść dalej.
Dobra, jeśli dzięki temu przestaniecie się wygłupiać i szybciej wyjdziecie z mojego biura, to miejmy to już za sobą. Dawno się nie widzieliśmy, tato. Wyglądasz dokładnie tak, jak cię pamiętam. Niewidzialnie, jak nazywał się mój pierwszy pies. Gubi. Był to pies rasy Basset Hound z dużymi brązowymi plamami. Powtarzasz odpowiedź. Niemożliwe. Mogłaś po prostu sprawdzić to online. To nic nie dowodzi. W porządku, jeśli mój ojciec naprawdę tam jest, powiedz mi, kim chciałem być, kiedy miałem 8 lat. Chciał zobaczyć świat. Chciał podróżować i robić zdjęcia, gdziekolwiek się udał. Powtarzasz ostateczną odpowiedź. Następuje ogłuszająca cisza. Tak nagle jak zgasły światła, tak znowu się włączają. Widzisz, że Declan ma łzy w oczach. Niemożliwe, to po prostu niemożliwe. Declan patrzy na Ibonean, następnie na ciebie, a potem znowu na Ibonean. 20 lat! 20 lat myślałem, że cię straciłem.
Chodź, starszy bracie, wystarczy, wystarczy już tego.
Gdy Ibonean próbuje go pocieszyć, jej oczy wypełniają się łzami. Pamiętam wszystko z tego dnia. Mgła, sukienka, którą miałaś na sobie. Oderwałaś się od spotkania, by rozejrzeć się po pokoju, w poszukiwaniu ducha, ale on już zniknął. Declan prowadzi wszystkich do rustykalnego baru. Wszyscy prowadzą lekką rozmowę. Declan podchodzi do ciebie. Zajęte?
Mówisz o krześle czy o mnie?
Zawsze złośliwa perełka, a teraz posłuchaj. Nie wiem, jak ci to powiedzieć. Bankerzy nigdy nie byli dobrzy w wyrażaniu uczuć.
Zauważyłam.
Jesteśmy trochę szorstcy, wiem to, ale wiem też, że zjednoczyłaś naszą rodzinę. Bierze twoją rękę, w jego oczach znów pojawiają się łzy. Dziękuję, perełka, bardzo ci dziękuję.
Naprawdę nie ma za co. Declan, teraz jeśli będziesz tak mówił, zawstydzisz mnie.
Gdybym ktoś przewidział, jak minie ten dzień, nazwałbym go wariatem, ale to oto jesteśmy.
Haha, nazwałeś mnie wcześniej wariatką, panie Banks.
Nazwałem i przepraszam za to. Ale pozwól mi się poprawić, perełka. Jesteś po prostu najbardziej niezwykłą osobą, jaką kiedykolwiek spotkałem.
Ach, Declan.
Declan przyciąga cię do siebie, jego ciepłe i pożądane ramiona otaczają cię, a on szepcze ci do ucha. I muszę coś wyznać, zanim zawiodą mnie nerwy. Całkowicie zakochałem się w tobie, perełka. Czujesz, że serce wali ci w piersi, oboje wciąż się przytulacie. I wiem, że twoim marzeniem jest podróżowanie po świecie. Wsiądźmy do samolotu i odkryjmy, co życie ma dla nas w zanadrzu. Zanim cokolwiek powiesz, przeszkadza ci inny głos.
Potrzebuję chwili, aby z tobą porozmawiać, starszy bracie. Masz coś przeciwko?
Poczekaj chwilę, perełka, zaraz wracam. Brakuje ci słów, gdy Cillian przychodzi i siada obok ciebie. Witaj, nieznajoma, dobrze się czujesz?
Hej, wszystko w porządku.
Słuchaj, to zabrzmi głupio, ale chcę ci podziękować za wszystko, co zrobiłaś. Nie tylko dla zamku, ale dla nas wszystkich, dla Aibonea, dla mnie. Pod stołem serdecznie podnosi twoją rękę.
Robisz się sentymentalna.
Ha, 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 i brzmisz jak Aibonean. Spędza z nią zbyt dużo czasu. Jego ciemno-niebieskie oczy patrzą prosto w twoje. Uroczy chłopięcy uśmiech na jego twarzy sprawia, że jesteś zauroczona. Ale teraz, kiedy masz już zamek, jakie masz plany? Szaleństwo, przez które przeszłaś, mogłabyś napisać o tym książkę, wiesz?
Haha, bardzo śmieszne.
Mówię poważnie, perełka, duchy, zamki, zaginione rodzeństwo, twoje doświadczenie ma dramat, tajemnicę, romans, wszystko, co potrzebne do stworzenia bestsellera. Będzie sławna, perełka.
To znaczy nie do końca się myślisz. Nie, to znaczy nie do końca się mylisz.
Jeden z moich najlepszych kumpli jest agentem literackim. Na pewno pomoże ci w publikacji. I zawsze możesz tutaj pisać. Najlepszy mały irlandzki pub w Edison jest do twojej dyspozycji.
Ten przystojny irlandzki barman też?
Jakbyś czytała w moich myślach. Chcę, żebyś wiedziała, perełka, jestem oddany tobie i jestem na pokładzie na cokolwiek się zdecydujesz. I chcę wspierać cię na zawsze. Zaczyna gładzić twoją dłoń, patrząc jeszcze głębiej w twoje oczy.
Kilian.
Kocham cię, perełka, bądź moja ślicznotko. Twój wybór zdecyduje o twojej dalszej drodze. Zdecydujesz również o tym, kogo wybierzesz. Napisz bestseller. Zwiedzaj świat.
Nie potrafię ci wystarczająco podziękować za wszystko, co zrobiłaś, ale jest zbyt wiele innych rzeczy, o których trzeba myśleć.
O, ja rozumiem. Chyba za dużo wymagam. Przepraszam. Chyba mnie poniosło. Rozumiem, przepraszam. Chwilę później Declan siada obok ciebie. Zastanawiałem się, czy nie chciałabyś się stąd wydostać.
Czytasz mi pan w myślach, czytanie Banks.
Declan pochyla się i całuje w usta. Uśmiechasz się i czochrasz jego włosy.